A witam wszystkich. Dzisiaj zajmiemy się ekspresem Saeco Pico Baristo. Ten jest akurat w wersji Deluxe. O co chodzi? Ekspres nam robi kawę jak najbardziej taką, jak trzeba, tylko ta kawa jest po prostu dosyć słaba. Nie ma tej, nie ma tego, że tak powiem, efektu takiego mocnej kawy. <clears throat> Robi normalnie, wylatuje tak jak trzeba, tylko po prostu jest ona dosyć słaba. Mimo że mamy ustawione tutaj na maksa, to i tak ta kawa jest słaba. Więc w tym momencie pokażę, co trzeba zrobić, żeby po prostu ta kawa nabrała mocy, siły, że tak powiem, w swoim smaku. Rodzaj kawy też ma znaczenie, ale tutaj ja dosyć mocną kupowałem. Pokażę w tym momencie, jak tutaj zrobić, żeby ta woda, żeby ta kawa po prostu miała dużo lepszy smak i była mocniejsza. Ok, jak już mamy go, że tak powiem, na stole <clears throat> i jest rozłączony z prądu, najpierw wyciągamy zbiornik na wodę i go, że tak powiem, odstawiamy. Następnie mamy tak, śrubki. Tu jest jedno, może ja będę pokazywał. Tak, tu mamy śrubkę, tu mamy śrubkę, tutaj, w tym miejscu i tutaj. To są dwie, to są śrubki typu Torx, takiej wielkości. To jest dokładnie klucz T dziesięć. Ostatnią śrubę mamy tutaj, czyli to jest, <clears throat> czyli to jest na tym grzybku, który nam się rusza. Jego tak samo odkręcamy tym samym. No i dobra, bierzemy się dalej za rozbieranie. Następnym naszym krokiem jest tak, odkręcenie śrubki, która jest tutaj. I mamy tu spod spodu po ściągnięciu tego, to tutaj mamy śrubkę. I w tym momencie tak, ręką bierzemy, czy tam możemy śrubokrętem podwadzić, ściągamy tutaj ten panel. I nam schodzi tutaj do przodu. O! I w tym momencie nam się coraz więcej tutaj ukazuje. Dobra, działamy dalej. Kolejną, kolejną śrubą jest śruba, która była tutaj. Jest ona koloru czarnego, jak jest w oryginale. I wtedy jak już odkręcimy, to nam schodzi, tutaj są zatrzaski. Schodzi nam już cała góra. Więc demontujemy górę. Kolejnym krokiem jest odpi-, odpinamy węża stąd, tutaj z tego pierwszego. Tego węża odpinamy i odpinamy tutaj... O, sorry. <laughs> Odpinamy czujnik, e, czujnik wody. I to jest to właśnie, co przeczuwałem. Słuchajcie, zobaczcie, jak wygląda młynek. Tu jest kawa, wiadomo, ale te wszystkie pozostałości, czyli to, co się znajduje tu i co się będzie znajdować tam dalej, to powoduje to, że ten, że ta kawa po zmieleniu nie ma, <clears throat> nie wylatuje tyle, co powinno.
I dlatego aromat kawy jest po prostu dużo gorszy. <clears throat> Bierzemy się za wyczyszczenie tego, czyli tak, odpinamy tutaj zasilanie. Szary kabel zawsze jest na górze, czarny jest na dole. Tutaj mamy taką gumową obejmę, którą, o widzicie, luźno schodzi, <clears throat> więc musimy najpierw zdemontować silnik, żeby go położyć na biurko. Teraz do regulowania tego będzie nam potrzebny ten element, który był w środku tutaj w tym. Jego wyciągamy za pomocą, tak jak widzicie, tutaj są takie zatrzaski, musimy to odchylić lekko i się wysuwa, ściągamy to, czyli ten biały element do góry idzie, tamten spada nam w dół i to on będzie nam teraz potrzebny tutaj, żebyśmy mogli tutaj sobie go wziąć i yy, odkręcić cały wałek. Czyli robimy tak, naciskamy go tutaj, tylko nie mam jak pokazać. Naciskamy go tu i kręcimy kołem w stronę przeciwną jak yy, ruch zegara. Kręcimy go dotąd, aż zobaczymy tutaj takie yy, wystające elementy plastikowe, które po prostu pozwolą nam, aby yy, ten wałek nam cały zszedł do góry. Czyli kręcimy, tak jak mówiłem, kręcimy tym, aby nam się, tak jak widzieliście, ten, ten biała kreska była tu. Zabezpieczenie tutaj musimy odkręcić tej śrubki i wtedy nam się całość to przekręca w przeciwną stronę, tak jak strona zegara. I teraz już to po prostu, o, ja już to czuję, że schodzi. O, i widzicie? Patrzcie, ile mamy tutaj kawy, co powoduje, że no niestety nie jest to <clears throat> nie jest to dobre, bo tracimy na smaku. Bierzemy się teraz za wyczyszczenie tego. Nie musimy więcej tutaj już rozbierać. Możemy sobie tutaj to przemyć, wszystko na mokro, ale co najważniejsze, kiedy to umyjemy, nie ma takiej opcji, żebyśmy to skręcali mokre albo próbowali, czy chodzi, czy nie. Musi to być wyschnięte, dlatego że jak nie będzie wyschnięte, to zobaczcie, to co się tutaj dzieje, to po prostu pozatyka nam cały nasz, cały nasz, yy, no tutaj młynek. Widzicie, ile tego zostało? Dobra, biorę się za czyszczenie i zaraz pokażę efekt. Teraz słuchajcie, to przekręcamy tak samo w przeciwną stronę, tak jak wskazówki zegara, jak tylko wyczyścicie lekko z kawy i wtedy nam ten cały tutaj, tylko ostrożnie, ponieważ on jest ceramiczny, żeby wam nie upadł. O, sorry, żeby wam nie upadł i teraz możemy sobie go wyczyścić. No widzicie, ile tutaj jest tej kawy, która została. Oczywiście wiadomo, to jest młynek, który mieli kawę, więc nie ma się co dziwić, lecz po prostu pozostałości powodują to, że ta kawa nam nie wychodzi tyle, co trzeba i jest dosyć sporo tego tutaj z pozostałości. Zobaczcie, ile zostało. O, teraz jest lepiej. Dobra, biorę się za wyczyszczenie tego całego i tych tutaj moich ceramicznych mm, ząbków, takich, które, bo tutaj mieli to kawę. Ok, czyścimy. Dobra, słuchajcie, ja już wyczyściłem, wszystko wysuszyłem. Zobaczcie, jak wygląda. Tu wszystko. Całkowicie co innego. Aż nawet leciutko można, patrzcie, go odkręcić. O, widzicie?
Odkręcamy i zakręcamy. Leciutko idzie. Więc dobra, skręcamy tak samo jak i wcześniej, czyli mniej więcej ustawiamy tak, żeby to nam tutaj w te dziurki weszły te plastiki. I po prostu działamy, po, skręcamy w odwrotną, yy, tak jak rozkręcaliśmy, tak skręcamy. Dobra, bierzemy się za robotę i pokażę już efekt końcowy, jak będzie skręcone i zrobimy kawę. Dobra, słuchajcie, no yy, jest ok, działa, kawa normalnie yy, jest już mocniejsza, czuć po prostu różnicę w smaku, więc jak pomogłem, no to łapka w górę. Yy, mam nadzieję, że innym tak samo będzie smakować teraz kawa po takiej małej regeneracji. Dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia.